Niezależnie od tego, czy uznamy oświecenie i romantyzm za nurty umysłowe, czy też epoki, osobiście przychylam się do tezy, że oświecenie było raczej epoką, w której manifestowały się różne nowe idee, takie jak liberalizm, który jest głównym spadkobiercą oświecenia intelektualnym, ale także różne idee socjaldemokratyczne, różne wersje materialistycznej myśli filozoficznej, różne wersje monizmu filozoficznego, różne wersje politycznego, laickiego konserwatyzmu oczywiście też. I w związku z tym oświecenie uważam bardziej za epokę, mniej za nurt. Romantyzm uważam bardziej za nurt niż za epokę, mimo wszystko, ale trzeba pamiętać, że po pierwsze oświecenie było odpowiedzią na wojny religijne, więc skutkowały odmistykowaniem, ześwieczeniem społeczeństwa, tak żeby wojny religijne nie były już tak bardzo niszczące. Romantyzm z kolei był chwilą zwątpienia w te ideały oświecenia i zamanifestował się w postaci najpierw sentymentalizmu końca wieku XVIII, a potem tego już typowego romantyzmu w różnych formach, tak, Sturm und Drang, nasz polski mesjanizm i tak dalej. I to wszystko zostało, tym wszystkim uderzyli konserwatyści, ponieważ romantycy, chociaż było wśród nich trochę wolnych duchów chwalących tak na przykład rewolucjonistów niby, chociaż na przykład Lord Byron jest uważany za rewolucjonistę, ale tak naprawdę on chwalił Napoleona. Napoleon nie był rewolucjonistą, był grabarzem rewolucji francuskiej. Był konserwatystą, co prawda nie tak radykalnym jak Ludwik XVIII, który po nim zasiadł na tronie, ale i który odzyskał jakby Bourbonowie, prawda? To oczywiście tak nie, ale Napoleon to też konserwatysta, tylko że taki bardziej soft. Natomiast właśnie większość romantyków miało konserwatywne poglądy społeczne, chwalili religię, chwalili bycie właśnie, jakby powiedział Jane Austen, bardziej sensible niż, bardziej sensibility niż sense, tak? Bardziej emocje niż chłodną kalkulację. No i w ten sposób romantycy jakby pokazali się właśnie od tej strony takiej bardzo, byśmy powiedzieli dzisiaj postmodernistycznej, tak? Czyli tej, która wątpi w to, że są uniwersalne reguły rządzące gospodarką, wątpi w to, że ludzie chcą być liberalni, wątpi w to, że ludzie chcą żyć w liberalnej demokracji i uważa, że na przykład, tak jak dzisiaj postmoderniści uważają, wspierani przez o dziwo, prawda, wcale nie tak o dziwo, przez neokonserwatystów typu Samuel Huntington, że na przykład niektóre kraje są naturalnie autorytarne. Niektóre społeczeństwa, niektóre narody są naturalnie autorytarne, wciskanie im liberalnej demokracji jest bez sensu i nie powinno się tego robić. Czyli na przykład do tych cywilizacji zalicza Japończyków, Chińczyków, Arabów. I Huntington wątpi, czy w ogóle cywilizacje mogą się przemieniać, zmieniać, wpływać na siebie.
Tutaj oczywiście można podnieść, że oczywiście autorytarni rządcy tego świata, jak na przykład Putin, wcale nie odmawiają sobie prawa do promowania autorytaryzmu, tak? Więc to jest takie trochę, nie byłoby trochę takie, no, nie byłoby tego odbicia liberalnej piłeczki ze strony liberalnych demokracji, gdyby zaniechać rzeczywiście tego w imię postmodernistycznej jakiejś tam wielocywilizacyjności. I oczywiście wszystkie konserwatywne środowiska, włącznie z kościelnymi na przykład. Pamiętam taką konferencję w Wrocławiu poświęconą kulturom i cywilizacjom rozmaitym na świecie i tam ksiądz właśnie bardzo się cieszył z tego postmodernistycznego nowego podejścia do innych kultur, właśnie tego takiego nie pouczania z perspektywy liberalno-racjonalistycznej, tylko tego uznawania odrębności, tak? Czyli uznawania tego, że Chińczycy są naturalnie autorytarni i tak dalej. Oczywiście no, dla kościołów, zwłaszcza dla kościoła katolickiego, który jest i państwem, i instytucją, i ma ogromne ambicje, tak? Nie jest to tylko kwestia wiary, jest to kwestia polityki, jest to kwestia wpływania na społeczeństwo, inżynierii społecznej. W końcu jest katolicka nauka społeczna, która jest tak naprawdę doktryną przecież, a nie nauką społeczną. Także oczywiście liberalna demokracja przez swój sekularyzm, racjonalizm jest kościołom nie na rękę, w związku z tym postmodernizm, konserwatyzm, neokonserwatyzm, to wszystko jest bardzo chętnie widziane przez kościoły, zwłaszcza katolickie, ale pewnie nie tylko, na pewno nie tylko. Natomiast Samuel Huntington się mylił. Się mylił i to nawet inny neokonserwatysta, Robert Kagan, znacznie bardziej łebski człowiek, mu to wytknął. To znaczy nie ma w dzisiejszych czasach konfliktu de facto między różnymi cywilizacjami. Nie ma czegoś takiego. Raczej jest konflikt między demokracjami, liberalnymi demokracjami, a bo są oczywiście możliwe nieliberalne demokracje, tak jak na Bliskim Wschodzie, jak teraz w Egipcie, tak wygrali islamiści, później wojsko, które jest bardziej racjonalne, przyjęło władzę, ale i Zachód oficjalnie się mazał, tak, z powodu tego, że demokracja przegrała, natomiast de facto czuł ulgę. No ale abstrahując od tego, te same narody, jak pokazuje Kagan, on się skupił na świecie arabskim, że przecież są arabscy, na przykład Maroko, Tunezja, są bardziej liberalne, natomiast bardziej autorytarne są Arabia Saudyjska, Jemen i tak dalej. Czyli nawet w obrębie jednego świata, jednego narodu, tak? No, Maroko to częściowo Berberowie, ale jednego narodu Arabów, te wszystkie różnice jakby się zacierają. No co prawda Iran akurat tam jest tak, że Persowie są bardziej liberalni niż Arabowie, ale to już jest inna trochę kwestia. Arabowie są mniej liberalni, bo są po prostu bardziej trybalni, bardziej plemienni, bardziej prymitywni, no niestety, cywilizacyjnie. I dlatego nie mają pojęcia nowoczesnego społeczeństwa i praw człowieka i tak dalej. Mają za to pojęcie klanów, plemion i tak dalej. No i hańby rodowej, prawda, którą trzeba zasypywać przez zabijanie dziewczynek, chłopców i tak dalej. W każdym razie Te same narody, tak? Ten sam naród, Arabowie, może wykazywać postawę liberalną lub autorytarną. Tak samo Chińczycy. To byłby nawet jeszcze lepszy przykład. Przecież mamy Tajwan, mamy Hongkong, mamy Chiny kontynentalne, więc czy Chińczycy są naturalnie autorytarni? Wątpię. W Japonii mamy wielki teraz ruch Furita, czyli wolnych ludzi, którzy nie chcą już być poniżani przez swoich szefów w kompaniach, tak, i w swoich firmach, w swoich biurach i wolą zatrudnienie na krótki termin, wolą żyć tak, jak widzą w filmach, jak żyją ich równolatkowie. To dotyczy głównie młodych ludzi. Takich ludzi Furita jest w tej chwili w Japonii około 10 milionów, czyli to jest 1/12 całego społeczeństwa, więc ten ruch prawdopodobnie będzie przybierał na sile i Japonia może stać się tym razem nie tylko wolnorynkowa, tak, bo nawet taka nie była, tak, bo to była taka typowa azjatycki kapitalizm kuzynów, którzy sobie pożyczają i potem tracą. Połączeń między rządem straszliwych a bankami. Banki były tylko elementami większych korporacji, prawda? Więc jakby no, nie miały swojej, nie było rozdzielenia między ich funkcją kredytową, a funkcją i oszczędnościową, a funkcją inwestycyjną. Więc, ale powiedzmy, Japonia nadrobiła kapitalizm, nie nadrobiła liberalizmu społecznego. Teraz być może nadrobi ten liberalizm społeczny, więc jak widzimy, Japończycy też nie są skazani na bycie ludem autorytarnym. Prawdopodobnie jest to po prostu jest to spadek po epoce samurajów, militarystów XIX-wiecznych. Japończycy mogą jeszcze bardzo nas zadziwić pod tym względem, więc Huntington się mylił. I natomiast tutaj oświecenie jest jak najbardziej żywe w postaci głównie tej odnogi liberalnej i na nadal tych samych wrogów, tak, postmodernistycznych, konserwatywnych. Jürgen Habermas, skruszony marksista, który stał się liberałem, socjalliberałem, czyli liberałem wrażliwym społecznie, byśmy mogli powiedzieć, tak, czyli w przeciwieństwie do tych darwinistycznych neoliberałów, czy też libertarian, to jest taka trochę ślepa uliczka, ale to jest inna kwestia. Czyli stał się liberałem praw człowieka, tak, i on właśnie oskarżył postmodernistów o konserwatyzm, że to są po prostu przebrany konserwatyzm i ja także uważam, że tak jest, ponieważ zwrócił uwagę na to, że konserwatyści nie mogą już działać regionalnie, więc muszą się wspierać nawzajem i różne konserwatyzmy różnych kultur, różnych krajów się nawzajem wspierają przeciwko liberalnej demokracji. I to właśnie to wspieranie, ten sojusz globalny konserwatystów i neokonserwatystów, to jest ten postmodernizm, który atakuje te wszystkie liberalne idee Zachodu, które Zachód uważał, które liberałowie uważają za uniwersalne dla wszystkich ludzi. Każdy, według liberałów, każdy powinien, Prawdopodobnie chce żyć w liberalnym społeczeństwie, tylko najwyżej nie ma takiej okazji, nie był tak wychowany. Także ten konflikt między oświeceniem slash liberalizmem a postmodernizmem, konserwatyzmem i innymi autorytarnymi i relatywistycznymi, co ciekawe właśnie ideami, jest nadal bardzo widoczny.